Zanim Mieszko Pierwszy się ochrzcił, to był totalnym playboyem. Nie, to nie żart. Historycy mówią nawet o siedmiu żonach. Tak, Polska zaczęła się od poligamii. Nie wiemy dokładnie, kim były te kobiety, ale wiemy, że to były sojusze polityczne, nie randki z Tindera. Zamiast wojny – ślub. Ale przyszedł rok dziewięćset sześćdziesiąty szósty i nagle Mieszko Pierwszy rozwodzi się z sześcioma żonami. Kościół mówi, monogamia stary, i tak tylko zostaje mu Dobrawa z Czech. Wyobraź sobie teraz tę scenę, Mieszko organizuje zjazd rodzinny i do swoich żon mówi: sorry dziewczyny, ale zostaje was tylko jedna. Dobrawa była jednak harta. Legenda głosi, że zgodziła się na ślub tylko pod warunkiem chrztu. Chrzest Polski, siła kobiety. Morał? Pierwszy władca Polski był takim trochę królem Julianem. Ale jak przyszło co do czego, Polska powstała, bo kobieta postawiła warunki.